Zgadnijcie, gdzie dzisiaj jestem. W Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku. Jesteśmy kilkanaście metrów pod ziemią. Kilkanaście metrów pod ziemią, natomiast cała wizualizacja z oryginalnym czołgiem, z gruzami robi niesamowite wrażenie, naprawdę. To, co za mną widzicie, to czołg aliancki Sherman. Niestety były to bardzo słabej jakości czołgi, nie radziły sobie z niemieckimi panterami ani tygrysami. A to są drzwi z karceru w Gdańsku, który wykorzystywali Niemcy do więzienia Polaków. Oryginalne drzwi. Rozstrzelanie polskich jeńców wojennych, bezbronnych, którzy się poddali. O. A tutaj widzimy szczątki porcelany z Hiroshimy, roztopione po uderzeniu bomby atomowej na Hiroshimę. Głowica torpedy. Na tym etapie to wszystko. Jeśli interesuje Cię mój kanał, zapraszam do śledzenia.